Cześć, witam was w dzisiejszym filmiku. I dzisiaj pewnie jak zauważyliście, jesteśmy na mojej trampolinie. Nie wiem, czy nie zauważyliście. No i dzisiejszy filmik to jest tak, mój zwierzęcy przyjaciel tu w roli głównej właśnie się tarza na mojej trampolinie i chcę, żeby go głaskać. Dobra, i to może zacznijmy, nie? Tak już bez większego przedłużenia. Tak bez przedłużenia. Nie, ja nie dam rady. Tam. Wy wybaczcie na chwilę. Spoko. No weź spadaj do tego domu. Jeśli ktoś ma rodzeństwo, to wie, co ja teraz przeżywam. Nie, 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 ja nie przyjść na trampolinie. Dobra. Zacznijmy to w ogóle od początku. Hejka, witam was w dzisiejszym filmiku. I <laughs> dzisiaj przygotowałam dla was tak mój zwierzęcy przyjaciel, mój zwierzęcy przyjaciel. Matko! Cześć, witam was w tym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla was, tak, mój zwierzęcy przyjaciel, który tu się nie chce ładnie pokazać do kamery, bo się wstydzi normalnie. Pewnie zauważyliście, że nagrywam na mojej trampolinie, a jak nie zauważyliście, no to nie zauważyliście. W każdym razie mam 10 pytań, bo jest bardzo ciepło dzisiaj, jest normalnie 25 stopni. No jest ciepło. No to może zacznijmy. Dobra, pierwsze pytanie. Jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? Więc jest to kot i jest to szybkobieg pospolity. Tak to się chyba dokładnie nazywa, ale większość ludzi nie będzie wiedziała, o co chodzi, więc powiem w skrócie. Dachowiec. No, jest to kot. Dobra, jak się nazywa i co to za zwierzę? Jest to kot. Zauważyłam, że dwa razy powtarzam to samo. Dobra, ale to jest Puszek. Jak znalazł się z tobą? Znalazł się ze mną tak, że kiedyś była taka szara kotka przyszła. To bardzo ładna była. To nie wiedziałam, że to kotka, ale potem się dowiedziałam. No. Zaraz wam powiem, jak się dowiedziałam. No <laughs> i po prostu daliśmy nie, przyszedł taki ładny czarny kotek. Znaczy był głodny, nie? I daliśmy jeść, a pojutrze znowu przyszedł. No i tak ciągle, ciągle, ciągle dawaliśmy. I tak ciągle, ciągle dawaliśmy temu kotu. Jesteście jeszcze? Chyba. Nie, nagrywa jeszcze sobie. Tak ciągle, ciągle dawaliśmy temu kotu jeść. No i w końcu u nas został i miał takie tam dzieci, nie wiem, się o kocie jeszcze dla takiej weszedł.
No i w końcu miał kot. Ta kotka się okociła. No i tam miała tak potem jeszcze dużo kotów. I była właśnie maskotka i Puszek. Maskotka sobie gdzieś poszła, ta kotka zdechła, a mój Puszek ze mną został. No, dobra, kolejne pytanie. Ile ma lat? No to on ma około 2,5 lat, a w każdym razie jest trochę stary kocur. No. I następne pytanie. Co jest najdziwniejsze w zachowaniu twojego zwierzęcia? Najdziwniejsze w jego zachowaniu jest to, że jak ja się chcę z nim bawić, uwaga, teraz dobrze jest. Jak chcę się z nim bawić i go tu głaszczę po brzuszku, to on mnie właśnie tak łapie. Tak, no połóż się, połóż się. O, tak, ją tak łapie! Ała. Zdrapałeś mnie. Nie widzicie teraz, nie? A ja muszę tak żebyście nie widzieli. Najlepiej, żebyście nas widzieli. Przepraszam za słońce, trochę razi. <laughs> No. I dobra, następne pytanie. Najśmieszniejsze wspomnienie. Najśmieszniejsze wspomnienie jest takie, że po prostu kiedyś jak mi tata kosił trawę, no normalnie, nie? Kosił trawę, ja byłam na podwórku i chciałam sobie na huśtawce skoczyć. Znaczy, Puszek był na trawie. No jak tata się zbliżał, żeby wykosić pod huśtawką, no to on mi wskoczył na nogę, sobie łybkiem przytulił i tak został, aż tata nie przestał kosić. I teraz właśnie jak zaczynamy kosić, to dajemy go do domu, no bo wiecie, coś. Strasznie bolała. Nawet mam jeszcze chyba tutaj bliznę, ale nie będę wam pokazywała, bo bym musiała cały spodnie zdjąć. No. Dobra, następne pytanie. Jaki dla ciebie jest? Jest dla mnie bardzo miły, taki mój kot. Bardzo mnie kocha. Chyba że moje się nie zdarza. Sobie poszedł. Dobra, nieważne. <laughs> Następne pytanie. Czy jest członkiem rodziny? I się przyszedł. Ała, dobra. Mój kot drapie prądem. Drapie prądem. Mój kot kopie prądem. No jest. Jest członkiem rodziny, jak mój braciszek. Bo ja go bardzo, bardzo kocham. No. Kolejne pytanie. Czy jest wydesterylizowany? Czy jest wydesterylizowany? Czy jest wydesterylizowany? Czy jest wydesterylizowany? Wydestablowany. A wiecie, o co chodzi, nie? Pewnie. Wydesterylizowany. Dobra, zobaczycie w opisie, jak to się... No.
Tak, on jest wydestylizowany. Wydestylizowany. Wydestylizowany, bla, bla, bla. No, ale mniej więcej wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Co je? Karmę, lody. Raz tutaj jadłem w ogóle loda i mi kawałek spadł. No i mi kawałek spadł, a byłam z tatą, tak byłam w porządku. No i on tego loda lizał, a tata wtedy pił piwo. No i mu wylał trochę tego, czy on wtedy się napije. No i się napił i chodził tak na prawo, na lewo, na prawo. No, a na drugi dzień dałam mu miseczkę wody z rana. No i po 5 minutach jej... Matko, on mnie ugryzł! Co ci? Po 5 minutach w każdym bądź razie jej nie było. Nie wiem, czy ja jakąś krzywdę zrobiłam. Po 5 minutach jej nie było, po prostu kot miał kaca. No tak to wygląda, że kot miał kaca. Dobra, kot teraz chyba ma jakieś zawroty głowy. I to już były... Aha, jeszcze jedno pytanie. Nie wiem, czy ich jest 10, tak sobie powiedziałam, że 10 jest trochę mało. Ten filmik jest w ogóle nieogarnięty. Chyba bardziej ogarnięty. No. I ostatnie pytanie. Jakbyś miała ułożyć jakąś krótką historyjkę na teraz o swoim zwierzęciu, spadło tak mi walnie coś z nieba. No, mniej więcej. Chcesz? O, on to chce, dobra. No, to jakby ona wyglądała? Dobra, brzmiałaby tak. Już się patrzy. Mój kotek jest kochany, już czasami trochę dziwny i kiedyś był pijany. A teraz serio mówię. Ja wam powiem, że ja nie myślałam nad tą historyjką, dopiero teraz wymyśliłam. No, dobra. Co twój kot lubi, czego inne zwierzęta nie lubią? Tak jakby się tak założyła, wiem. No. Dobra, i tam już to były wszystkie pytania. Jeszcze wam pokażę, co spadło z nieba. No i jak na dole macie oczywiście wszystkie linki Facebooka, mojej Starplali i Sing. Założyłam w ogóle i Singa. Nie wiem, czy w ogóle tak ma, ale no w każdym razie. A ja w ogóle głosu do śpiewania nie mam, ale jeszcze to nie nagrywam. Może kiedyś. Dobra, to już chyba jest na tyle, bo mój kot zwariował. To już chyba jest na tyle. Tak dosyć długi jest ten film, to się z wami żegnam. Mój kot też. I pa, mieliśmy aparat.